HAHARBUD oraz Zbuduj Sam Dom prezentują jeden z najlepiej sprzedających się projektów dużych domów w dwa tysiące dwudziestym roku. Zapraszamy na film, pokażemy Wam budowę od początku aż do końca. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję, aby być na bieżąco. Zapraszamy na stronę w w w kropka budowa kropka edu kropka p l, gdzie tam znajdziecie nasze projekty.
Siemaneczko, witamy. No i tak, bierzemy się za budowę domu sto szesnaście metrów z naszego projektu. Także wiem, że wielu nie mogło się doczekać. W sumie my też. <laughs> Także działamy. Działamy, nabijamy sobie najpierw ławy drutowe. Czekamy na geodetę. Geodeta wyznaczy nam osie. Tutaj inwestor robił wymianę gruntu, bo tu był jakiś budynek. Także musiał to wszystko wywalić. Nawiózł piasku zasypowego, zagęścił. Także, także tak. Dobra, nabijamy i działamy. Ławy fundamentowej. Góra! Góra, góra, dobra, do dołu. Deczko do góry. Góra. Góra. Dobra, znacz. Górę ławy fundamentowej. I kręcimy sobie deseczkę do poziomu góry ławy fundamentowej. I tutaj, i tak wszystkie cztery rogi. No i tak, tutaj mamy wyznaczone osie przez geodetów, tak? Oś jest to środek ściany. Ścianę mamy dwadzieścia cztery centymetry, także dwanaście centymetrów w tą stronę, dwanaście centymetrów w tą stronę będzie szedł mur, prawda? Ale teraz szalujemy sobie ławę fundamentową. Ławę mamy sześćdziesiątkę, także po trzydzieści centymetrów na każdą stronę, ale mamy deski calówki dwa i pół centymetra, prawda? Także odsuwamy się trzydzieści dwa i pół centymetra w jedną stronę, trzydzieści dwa i pół centymetra w drugą stronę. Sznureczek puszczony. <clears throat> No i teraz co metr wbijamy sobie dwie kontrłaty. Dwie kontrłaty porządnie nabić. Tu inwestor bardzo dobrze zrobił tą wymianę gruntu, jest naprawdę ubite jak, jak trzeba, zagęszczone, także ciężko się wbija, nie? No i tak nabijemy sobie co metr. Najpierw zewnętrzną stronę robimy, no i później przeniesiemy sobie poziom ławy na te paliki, ale to pokażemy. No i piękny już idzie do poziomu sznurka, przenosi poziom na nasze kontrłaty. I później będziemy do tego dokręcać deseczki. Spójrzcie, jaką niespodziankę nam dzieciaki zrobili.
Także dziękujemy ślicznie. Naprawdę miło. Zobaczcie, buźka. <laughs> Nawet tutaj zaglądałem. Też buźka. <laughs> Dzięki jeszcze raz. Teraz bierzemy deseczkę. Tu do tego naszego poziomu. Tu do sznureczka. I dlatego objeżdżaliśmy te dwa i pół centymetra, bo tu zaraz dojdzie deska i z automatu z sześćdziesięciu pięciu zrobi się sześćdziesiąt. Ale zamieszałem. No, także przykręcamy tak wszystkie i wracamy. Jak już będziemy te przykręcać. I szalujemy po wkręciku do naszych deseczek. Góra. O. I tak za koleją. Ciach, ciach, ciach. No. I tak kółeczko później od środka. <clears throat> I mamy zaszalowane. Dlatego dodawaliśmy te dwa i pół centymetry, centymetra, prawda, żeby wziąć pod uwagę szerokość tej deski. A weź odwrotnie. O. Tu sękol znowu. Dobra, tym o. Tym do mnie, no.
Żeby było tym opisem od zewnątrz.
No i będzie dobrze. <laughs> No. I lecimy. Najpierw całe, później sobie docinki porobimy. No i teraz sobie wyznaczymy stopy kominowe. pięćset siedem. pięćset siedem. Także zaraz to wytniemy. sześćset dziewięć. sto dwa ma stopa, nie? sześćset dziewięć. Dobra. To wytniemy.
Odtąd dotąd. Wytniemy i dawaj może ten róg od razu tam. Aha, dobra. I kopiemy na pół metra. dziesięć centymetrów suchego betonu i czterdzieści centymetrów betonu B dwadzieścia. Cały urobek obsypujemy sobie nasze deski, tak żeby beton na mnie wypchnął. Akurat pół metra mamy równiutko dotąd, także sobie przykładam, patrzę, zbieram i obsypuję. Tak to, tak to wygląda. Także kręcimy zbrojenie. Chłopaki kręcą tu już zbrojenie na belkę na ławę. Strzemiono co dwadzieścia centymetrów. Piękny wygina strzemionka. A ja zespawam kratę pod stopę kominową. Także tak, dobra, poznaczę sobie, zespawam i wracamy. Nie będę pokazywał, jak spawam, bo to bez sensu i zniszczę następną kamerkę. Już jedną tak załatwiłem. Dobrze jest sobie zaznaczyć kredą, co ile ma być strzemionko. No i rozkładamy, nie? Ciach.
Coś można zostawić.
Masz. Dobra, czekaj, niech Stasiu rozłoży. Rozłoży, zaznaczy. To sobie rozszerzymy i kręcimy. I wychodzi nam z tego taka bela. Kraty pospawane. Na razie tak tylko wrzuciłem, żeby zobaczyć. Oczywiście jutro suchy beton. Dopiero podkładki, zbrojenie i zalewamy. Suchy mamy na ósmą umówiony, na godzinę dwunastą mamy pompę. Także na spokojnie się wyrobimy. Siema. Jak jest? Ale morda fajna. No i tak, beleczki mamy pokręcone, kraty pospawane. Jak macie dwunastometrowe pręty, trzy belki kręcimy. Jedna idzie w pół na te krótsze boki i jest git, nie? Także jutro czekamy na suchy beton, wrzucamy suchy beton, zbrojenie, kręcimy wszystko i zalewamy. Także trzymajcie się, do następnego.